Siema, Bagiet z tej strony. Mam replikę A S G, czy mogę z nią chodzić po ulicy? Mogę sobie ją tak nosić? No, w sumie możesz sobie ją tak nosić, nie ma żadnego przepisu, który zabraniałby ci chodzenia z repliką A S G, noszenia ją przy sobie, nawet chodzenia, nie wiem, z tą repliką przewieszoną na przykład przez pierś, jeżeli to jest jakaś replika karabinku czy jakiejś długiej broni. No ale po pierwsze, po co nosić przy sobie replikę A S G nawet w ukryty sposób? To nie jest żadne narzędzie do samoobrony. Jedyne, co możesz zrobić, to zagrozić sobie w jakiś sposób, ponieważ potencjalny sprawca czy jakaś osoba, która chce ci zrobić krzywdę, może myśleć, że naprawdę masz przy sobie broń palną i może zaatakować cię w sposób, y, bardziej agresywny. Po drugie, no pomyśl, pomyśl, jak ty byś się mm, zachował, będąc policjantem, który na przykład widzi osobę, która ma potencjalnie przy sobie broń palną. No ja działałem z pełną stanowczością, jeżeli byłbym w takiej sytuacji na służbie. Także można to robić, oczywiście nie ma żadnego przepisu, który by tego zabraniał, ale nie róbcie tego, bo to jest po prostu niebezpieczne i głupie. Po więcej treści zapraszam na mojego YouTube'a, trzymajcie się, hej.